Toczenie w drewnie jest proste, prawda? <laughs> Ty. <laughs> Moi drodzy kochani, w dzisiejszym odcinku spróbujemy przywrócić do życia taką starą śrubę, bo będzie nam ona potrzebna do tego, żeby rozpocząć operację pod tytułem Imadło przednie w naszej strugnicy Hernhutów. Do dzieła! Dobre imadło przednie to zawsze jest spora zaleta każdej strugnicy. Miałem okazję używać różnych konstrukcji, klasycznego ramieniowego, nazywanego przez Niemców imadłem francuskim. Używałem i ciągle używam imadła równoległego, nazywanego przez Niemców imadłem niemieckim, angielskiego typu quick release i bardzo je sobie chwalę. No cóż, teraz pora na budowę i testowanie imadła wzdłużnego typu Legwise. Nie mylić z Legwan, bo takie oryginalnie znajduje się w strugnicy morawskiej. A przypomnę, że w tej serii właśnie taką strugnicę budujemy. Są przeróżne sposoby na wykonanie zarówno odpowiedniej śruby, jak i pasującej nakrętki. Tylko że ja i mój starożytny zestaw do gwintowania polegliśmy po raz kolejny. To znaczy, ja bym chciał, ale narzędzia, które mam, już nie bardzo. Wykorzystamy więc śrubę z innej strugnicy dawcy. Śruba wymaga oczyszczenia. No, nie wykorzystam przecież takiego smolucha w mojej pięknej morawiance. Czyli najpierw demontaż wrzeciona. Stary klej skórny po ogrzaniu parą puszcza bez żadnego problemu. Zastanówmy się, co dalej. No, chyba najlepszym rozwiązaniem byłaby tokarka. Nie mam tokarki, ale wiem, kto ma. Zaraz, nie umiem toczyć. Ale co tam, to musi być proste. Tym bardziej, że ja mam wrodzony dar i tak jak zagram na każdym instrumencie, tak ogarnę każde narzędzie. Co tam, taka tokarka. Patrzcie, jestem tokarzem. Nie jestem? Spróbujmy jeszcze raz.
To chyba nie jest takie proste. Wrócę jednak do papieru ściernego. A tak wygląda nora mojego kumpla Oziego, z którego uprzejmości skorzystaliśmy. Ozzy się chowa, bo nie chce się pokazywać w kamerze. Nie mogę wam też niestety pokazać wszystkich zakamarków jego nory, a uwierzcie mi, byłoby co pokazywać. Śrubę dało się jakoś odświeżyć i powiem wam szczerze, to jest gra warta świeczki. Spójrzcie, ile kosztuje nowa śruba o odpowiednich parametrach. Kosmos. Ale niełatwo taką śrubę zrobić. Ale ta cena. Nakrętka do mojej śruby to jeszcze większa porażka, o ile to możliwe. Tym bardziej więc trzeba ją uratować. W grę wchodzą naprawdę spore pieniądze. No i szlifierka. Jedyne, co mogę zrobić, to taki patchwork. Po prostu sfrankensteinić tą nakrętkę, tak żeby przypominała jako taką całość. No, wygląda, jakby chorowała w młodości, ale cieszę się, że mam chociaż to coś. Przejście do czystego i pachnącego drewna to prawdziwa przyjemność. Pora na wykonanie tylnej szczęki przedniego imadła wzdłużnego, czyli do ostrugania kawałka sosny i zacięcia kilku czopów.
Niby nic wielkiego, ale zaczynam czuć presję czasu i łatwo o pomyłkę. Dlatego warto zawsze brać margines na popełnienie błędu. Zdrowo jest zakładać, że jest się głąbem, co udowadniam sobie i innym każdego dnia. Tym razem o tym pamiętałem. Zostawiłem sobie margines. Dokładnie też pamiętam, kiedy otwierałem pudełko z tym narzędziem. Pamiętam też ból, kiedy musiałem za nie zapłacić. Od tego czasu nie żałowałem ani złotówki wydanej na ten najbardziej przydatny ze wszystkich nieprzydatnych gadżetów. Zauważyłem też jeszcze coś. Na co dzień nie pracuję z takimi przekrojami drewna, to są rozmiary raczej ciesielskie. Trzeba się strasznie nacudować zwykłymi narzędziami stolarskimi przy obróbce. Będę musiał się rozejrzeć za większą grzbietnicą.
Teraz to musi się znaleźć tu i tu. A więc demontaż. No cóż, przynajmniej poćwiczę. To już przedostatnie klasyczne czopy w tym projekcie. Będą jeszcze wczepy skośne w kolejnym odcinku, ale prawie koniec z czopami. Nie znaczy, że nie lubię, ale głośne toto. W sensie dłutowanie czopów jest głośne. Elektryczna dłutarka jest o wiele cichsza. Jest to prawdziwy ewenement, żeby maszyna była cichsza od ręcznego narzędzia. Sprawdźmy pasowanie. Jest za ciasno i dobrze, w to celowałem. Teraz w ruch wyżłabiak i sukcesywne ściąganie materiału z męskiej części czopu. Pamiętajcie, nie ruszamy gniazda. Gniazdo jest <laughs> zawsze trudniej dopasować niż część męską. Dobra, mamy to.
No, ostatni. <laughs> Ten dla odmiany w dębinie. Szluz z czopami na jakiś czas. I pora na test. Blat ociupinkę przestaje poza stojak i zrobiłem to z czystej złośliwości, <laughs> żeby zimą nie odwalił mi jakiegoś numeru. Główka pracuje, dębie. Kurcz się, na zdrowie. Pojawił się jednak mały problem, który był bardzo prawdopodobny. Prawo Murphy'ego. Nic jednak, z czym nie uporałaby się strugarka. Nawet tak amatorska jak moja. Moja własna. Zresztą przewidziałem to wcześniej i założyłem, że zrobię tego babola. <laughs> Główka pracuje, dębie. Przednia szczęka i madła wzdłużnego. Jak przednia szczęka, to musi błyszczeć, prawda? Specjalnie dla niej wybrałem rdzeniową dechę. Tu jest rdzeń, widzicie. Kłoda drewna jest jak świnka na ten przykład. Można z niej wykroić, że się tak wyrażę, schabik, szyneczkę, karkówkę albo słoninkę. Te kawałki to polędwiczki najwyższej jakości. Więc jak dbosz, tak mosz. <laughs> Dbosz. Rozumiecie? Dbosz. W komentarzach zapytujecie, dlaczego nie pokazuję wam, jak używam strugarki. Odpowiedź jest taka, że nigdy nie potrafiłem znaleźć dobrego ujęcia, żeby wam pokazać strugarkę. Czy takie ujęcie jest wystarczająco dobre? Bo takie ujęcia opanowałem już do znudzenia.
I oczywiście, jak w każdym odcinku, chciałem serdecznie pozdrowić wszystkich moich patronów, a szczególnie tych najnowszych. To właśnie dzięki Wam, moi drodzy kochani, mogę realizować kolejne odcinki tej serii, którą, jak się okazujecie, całkiem chętnie oglądacie. Do zobaczenia w kolejnym filmie, w którym skończymy temat imadła przedniego i rozpoczniemy temat narzędni. Nie narządni, tylko narzędni. Pa!